Mówi kapitan. Zapraszam na drugą część wakacji polityków. Dla tych, którzy nie widzieli, polecam zobaczyć najpierw pierwszą część. Zostaw subskrypcję na kanale po więcej filmów. Miłego oglądania.
To jest jakiś spisek, ten hotel na pewno budowali Niemcy. Za tanio, gdzie jest haczyk?
Jarku, wyluzuj. Trochę słońca, trochę egzotyki. Jak za stołem w Brukseli, tylko palmy zamiast flag. Poradzimy sobie. Rafał, cyknij fotkę.
Jasne, szefie, wrzucę na Insta. Hashtag polityka na wczasach. Tylko filtr jakiś nałożę, bo to światło jest bezlitosne dla naszej koalicji.
Koszt tego wyjazdu na osobę to trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Gdyby zlikwidować V A T na usługi turystyczne, byłoby dwa tysiące osiemset dwadzieścia trzy złote. Proste? Obsługa pewnie i tak zarabia minimalną.
Szczęść Boże i ratuj się kto może. Wyczuwam tu obecność pogańskich symboli. Trzeba będzie dokonać debalizacji tego lobby.
Okej, boomerzy, ogarnijcie się. E, sprawdzam tylko, czy jest tu dobre Wi-Fi. Trzeba zrobić live'a i zapytać followersów, kogo pierwszego wrzucić do basenu.
Donald, gdzie mój kot? Miał mieć osobny pokój.
Eee, Jarek, nie patrz tak na mnie, ja o niczym nie wiem. Ahmed? Przysyła mnie wspólny znajomy. Mam przesyłkę.
What you want? This genuine papyrus? Very good price for you, my friend. From Poland, yes? Dobra cena, Biedronka price.
Mam coś znacznie cenniejszego. To jest zasób strategiczny, o wielkim znaczeniu geopolitycznym dla Polski.
It's a cat.
To nie jest jakiś kot. To jest gwarant stabilności pewnego trudnego sojusznika. Słucha pan, jego wartość jest niewyobrażalna. Czysta rasa, europejskie standardy, chociaż mentalność pisowska.
Does it catch mice?
Z pewnością łapie, ale opozycję. Słuchaj, Ahmed, umowa była prosta. Ja dostarczam ci ten cenny ładunek, a ty dajesz mi to, na co się umawialiśmy. Najcenniejszą rzecz w całym tym kurorcie.
<laughs> Sunbed number one, the best one, under the palm tree, reserved for you all week. No German towels before six A M. This is the deal.
Wreszcie. Porozumienie ponad podziałami. Wiedziałem, że się dogadamy.
Welcome to Egypt, Mister Cat. You will catch many mice for me. Many, many mice. Hello, my friends z Polski. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zachęcam to zrobić. <laughs> Wkrótce trzecia część wakacji polityków.